O czym to jest bajka? Kiedy mówimy o tej białej, czarnej łabędzi, tak naprawdę mówimy o dwa części integralne naszej psychiki. To jest tego elementu emocjonalnego i tego elementu jakby psychiczny, bardziej strategiczny. Zazwyczaj osoba, która jest ofiara przemocy, te dwa elementy są rozdzielone. Jak te łabędzie, oni po prostu nie potrafią ze sobą łączyć i współpracować, co daje bardzo dużo siły kata, bo wtedy, ponieważ oni nie są łączone ze sobą, to osoba, która jest ofiara przemocy, nie potrafi bardzo często kojarzyć, że to, co oni przeżywają, jest wyniki nie ich zachowania, ale zachowania kata swojego. Następna rzecz, która to jest bardzo jest ciekawe, że te rozdzielenie między czarne i białe łabędzie powoduje, że tych ludzi mają chroniczne poczucie winy, co powoduje jeszcze bardziej, że czarnoksiężnik, czyli jakby dlaczego czarny księżnik? Z tego powodu, że osoba widealizuje swoje kata, daje więcej mocy, bo ponieważ przeżywa strach, ma poczucie winy, to ono idealizuje postaci jakby tego człowieka, który sprawia przemoc. Jest bardzo ważne, jakby zrozumieć to, że dopóki że osoba, która jest ofiarą przemocy, nie potrafi jakby dobre opanować, czy jakby pracować ze swoim strach, to dopóki że osoba, która tego kata będzie miała nad niej wpływ. A bardzo ważne jest zrozumieć, że kiedy te dwa elementy są rozdzielone, człowieka traci umiejętności, nie traci umiejętności, ale przede wszystkim przestaje na przykład marzyć, przestaje mieć takie twórczego myślenia. Ona tak naprawdę, im głębsza jest im głębsza ona jest ofiara tej przemocy, tym bardziej ona będzie wyglądała jak swego rodzaju zombie, który tak naprawdę z punktu widzenia społecznego może być spostrzegany jako osoba bardzo dobrotliwa, taki bardzo tak jakby pomagający, ale to tak naprawdę jest bardziej związane z jej uległością i obawa przed straceniem. To są ludzie, którzy bardzo często mają trudności w zaakceptowaniu odrzucenia. I są w stanie wszystko zrobić, tylko aby nie czuć tej poczucia odrzucenia. Tej bajka, ona właśnie opowie o konsekwencjach to, tak? Że dopóki się nie będziemy potrafili łączyć te dwa elementy w nas, to trudno jest tak naprawdę potrafić jakby się bronić przez przemoc.
Także trzy rzeczy tutaj jest ważne. Pierwsza jest to, że idealizujemy osobę, która jest tej naszej kat. Dajemy im więcej siły, więcej jakby mocy sprawczości niż oni mają tak de facto. Traktujemy, że oni tak jakby osoby, które są na przykład bardzo często więcej pracują niż de facto pracują, więcej umieją niż de facto umieją, że jakby ich wybuchy są jakby uzasadnione. To wszystko jest idealizowanie tak naprawdę tej osoby. Następne, że jakby kontakt między emocją a logika i planów jest bardzo ważny tutaj, aby przez cały czas, jeżeli ktoś jest ofiarą przemocy, zadbał o to, aby zacząć na nowo planować, na nowo widzę jakby spostrzeganie, że jedno akt jakby prowadzi do każda akcja prowadzi do reakcji, tak? Że każdy akt ma swoje konsekwencje i że jakby każde jakby działanie jest pewny zbiór, który prowadzi do jakichś celów. To jest bardzo ważne, jak nauczyć się na nowo, jakby stworzyć pewną celowość swojego życia. Trzecia rzecz to jest zrozumieć, że czarnoksiężnik, on nie ma siły w innych królestwach. I dlaczego bardzo często jest tak, że on robi wszystko, aby swoją ofiarę odłączyć od innych ludzi, bo wtedy on jest pan i władca. I to, co jest bardzo ciekawe, osoby, które jakby są ofiarami przemocy, że oni z jednej strony nienawidzą swoje jakby kat, tak? Swojego sprawca, ale z drugiej strony to jest jakby oni po prostu jakby uwielbiają, bo wierzą, że to jest jedyna osoba, która jest w stanie im ratować, bronić, które mają takie zdolności, aby po prostu prowadzić pewne porządku w ich życiu. Co jest bardzo logiczne, jeżeli patrzymy z punktu widzenia dziecka żyjące na przykład z przemocy w domu, na przykład kiedy ojciec był przemocowy, tak? Z jednej strony dziecko będzie się bał, ale z drugiej strony będzie chciał, aby tego ojca w końcu, tak, spostrzegało, że to zobacz, tata, ja ciebie kocham, zobacz, tata, ja zrobię wszystko, aby ty był szczęśliwy. Nie. Dlaczego bardzo często tych ludzi po prostu nie potrafią przypominać złych momentów, a przypominają tylko pewne fragmenty dobrego momentu. Dziękuję.